W tym zadaniu mamy policzyć wartość takiego wyrażenia. I teraz uwaga! Kąty przy funkcjach trygonometrycznych wyrażone są w tak zwanych radianach. Nie zamieniamy ich na stopnie, to nie ma sensu, szkoda tracić na to czasu, ponieważ kąty wyrażone w radianach możesz znaleźć w tablicach maturalnych. Skorzystajmy z nich. Popatrz, tutaj mamy pi szóstych, czyli to. Następnie tutaj mamy pi czwartych, to. I jeszcze pi drugich znajdziesz tu. Widzisz? No i teraz odczytujemy, jaka jest wartość sinusa kąta pi szóstych. Tu są sinusy. Pi szóstych to jedna druga, więc podmieniamy sinus pi, pi szóstych na jedną drugą. Następnie sinus pi czwartych to pierwiastek z dwóch drugich. O. I dołóżmy do tego jeszcze sinus pi drugich, to jest jeden. No i teraz to dodajmy. To tak, tutaj mamy liczbę niewymierną, ale możemy dodać tą liczbę do tej, czyli jedynkę zamieniam na dwie drugie. Dwie drugie dodać jedna druga to trzy drugie. Mamy trzy drugie dodać pierwiastek kwadratowy z dwóch drugich. No i możemy to zapisać ładniej w ten sposób. trzy dodać pierwiastek z dwóch drugich. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!